Tym razem rozszerzone rozpoznanie, 4 otwory, z tym, że trójeczka 5, dwójka, jedynka 6 i czwórka 4-metrowa. Działka na wzniesieniu. Ogólnie tutaj mamy w tym miejscu ładnie zarysowany kształt wydmy, więc już jest na pewno od powierzchni będą piaski eoliczne. A co pod spodem zobaczymy na miejscu, jedziemy. Powiem tak, jeszcze nigdy nie miałem takiego stracha podjeżdżając gdzieś wiertnicą. Tutaj trzeba wjechać najpierw na tą 15-metrową górkę. Dobra, 10-metrową. Ale strasznie stromo. Jako że ja w wiertnicy nie mam hamulcy, tylko pedał przód, tył. Jakby mi przypadkiem niechcąco zgasła, zanim bym ją znów odpalił, to bym tutaj takiego fikoła zrobił do sąsiada przez płot, <laughs> że nie chcę nawet myśleć. A punkty mamy tak. Tutaj jest czwórka przy dębie. Tam gdzie stoję jest trójka. I od niej będę zaczynał. No i tam w dole mam jedynkę i dwójkę szóstki, bo te dwa tutaj są czwóreczki. I tak myślę, że będzie najsensowniej, najbezpieczniej przejechać i wyjechać po dużym skosie do tej bramy z powrotem. Dobra, odezwę się, jak już czwarty będę odwiercał. 20 cm gleby piaszczystej, poniżej no nie jeszcze średnio zagęszczony, ale piasek drobny plus średni, mało wilgotny. Tu mamy pierwszy metr, jedziemy głębiej. Pomiędzy pierwszym a drugim metrem mamy piaski drobne plus piaski średnie. Z tym, że tutaj w okolicy 1,70 m przechodzą nam ze średnio zagęszczonych na średnio zagęszczone z plusem. Tu nawet widać na palcu, tutaj mamy, a tutaj o, już trzeba użyć siły, żeby je wydłubać. I ogólnie we wszystkich tych otworach, znaczy jesteśmy w ogóle teraz przy otworze numer 2. Tam jeszcze została 4-metrowa czwóreczka do zrobienia. Ale i trójka przegłębiona do 5 metrów i tu 6-metrowa dwójka. Nie, tutaj była jedynka, a jesteśmy przy dwójce. No tak czy siak, wszędzie mamy piachy drobne plus średnie. W większości średnio zagęszczone, im głębiej tym bardziej. Tam pod koniec w jedynce na 5,70 już były tak zagęszczone, że świder mi stawał, musiałem spowalniać docisk. I co ciekawe, tutaj głębiej te piaski są teraz Mało wilgotne, ale poniżej zaczną się piaski suche. Dobra, jedziemy w głąb. Od drugiego metra mamy praktycznie już piasek suchy. No suchy łamany na mało wilgotny. I cały czas to jest drobny plus średni do czwartego metra, z tym, że już tutaj można mówić, że jest zagęszczony. Mamy czwarty metr, piasek drobny plus średni, mało wilgotny, na suchy kontynuuje nam się do 2,70 i tu wchodzi...
4,70.
Tak, 4,70, a tutaj mamy Kacpra. Pozdrawia. <laughs> To 4,70, rzadko krzutki robię, więc wyszło jak wyszło. Na 4,70 mamy piasek pylasty, z tym, że stanowi on przewarstwienia w piasku drobnym plus średnim, ale zagęszczenie jest sporo mniejsze. I od 5,30 mamy już piasek średni plus piasek drobny. Jest on już wilgotny na szóstym metrze, także niebawem pewnie będzie woda.
Trochę oddalimy, pokażemy. Tam jest dół. <laughs> Tu jest góra.
Dawaj go wciągaj.
I musimy się wspomagać trochę wyciągarką, bez tego ani rusz. To drzewo. No. Naprawdę jest wysoko. No ale i takie działki zdobywamy. No. Dobra rzecz ta wyciągarka. No i dobrze, że są drzewa.
No nie wciąga na razie.
To się zawinęło.
Za dużo gliny. Odpiąć. Już możesz te.
Dobra, pokażemy tak tutaj.
Odkręcę.
A, tu.
Ale już niedużo.
Tam są samochody, prawie jak w górach.
Tutaj wiedzie tym już.
Teraz to nalajcie już. Jesteśmy na samej górze. I tu będzie zaraz zjazd. O, tutaj.
Tam jest brama, tam mamy się dostać.
Widać przerażenie w moich oczach.
<laughs> No przeżegnaj się. Może z bezpiecznej nie będę tam schodził. Muszę wspomnieć, że nasza wiertnica nie ma hamulców. <laughs> No, ale idzie całkiem gładko. No, zjechać to jest zawsze light. Ale o, jaka tu jest różnica. Jeszcze mały próg po drodze. Czekaj, zejdę, zobaczę. O, elegancko. Byliśmy tam. Szybki wjazd na przyczepę. No i gotowe. Można jechać dalej.